Towarzyszy od początku, jak tylko się gra uruchomiła i tak zostawmy. Tutaj mamy wybrać chyba co? Postać, tak?
No to Tom. Tom na dole. Nie?
Tom?
Do góry?
Do góry?
Tak, Tom.
Tom?
Będziemy taki...
Dobrze.
A to jest dziewczyna czy chłopak? Dziewczyna.
Dziewczyna.
No to Tom, co mieliśmy, będziemy zmieniać. To jest dziewczyna, to jest chłopak.
Bo chłopacy mają muszki, tak?
A dziewczyny krawaty. Ale to powinno być na...
To jest chłopak.
Dobra, przemień. Elka. Później...
Nie zmieniamy. Myślę, że jak to jest gra, wersja testowa, bo tak żebyśmy uściślili, to tak jak wspominaliśmy na odcinku, z czego to było? Z Lego DC. Olek bardzo marzył o tej grze jako fan Harry'ego Pottera. Zainstalowaliśmy wersję testową i mamy, synu, tylko 45 minut rozgrywki, więc myślę, że nie warto tracić teraz na jakoś super ustawianie.
Tak. No więc...
Ale musimy podać imię i nazwisko.
No to losowe.
No jak losowe? Będziesz Olek.
Olek Petarda.
Nie.
Olek Gokart. Pisz losowe.
Olek Czarodziej. Tak ci wymyślę.
Wersji normalnej.
O, Olek Czarodziej będziesz.
Olek Czarodziej X. Eskortuj.
Rozpocznij swoją przygodę.
Wow, i zobacz, czym my lecimy teraz. A nawet gdy nam się nie nagra, to możemy, jak kupimy tą grę.
Nagra się, nagra.
No patrz, co oni robią. Czary mary po...
Wygląda na to, że jesteśmy już niemal gotowi. Szkoda, że nie mieliśmy... Pytanie, czy mamy polskie napisy? W sensie polski język, bo tego nie sprawdziliśmy, ale...
No to jak będziemy, jak mi się spodoba...
To jest profesor Fig. I to jest to, o czym było napisane w tym liście. Ja myślę, że oni się tu będą uczyć jakiś... To jest George. Cieszę się, że dość enigmatyczny opis miejsca naszego spotkania nie stanowił problemu. Aportowałem się...
Mówi im teraz, żeby lepiej tutaj nie rozmawiali. On się boi chyba, że ktoś go będzie... I porozmawiają w drodze do Hogwartu. Czeka nas uczta z okazji rozpoczęcia semestru. Wspaniały pomysł, o ile twój młody przyjaciel nie ma nic przeciwko mojej obecności. Ależ skąd? Proszę przodem. Tak w skrócie rozmowa, bo...
A bo ja wiem, oni się boją, że...
Oj, coś zauważył dziwnego.
A nie wiem co. A jak na koniu.
No, niewidzialnym, bo oni polecą.
Jak
A to myślę, że tą osobę zauważył.
się tepnął. Ja to już widziałem.
Warner Bros. Games.
A w ogóle Warner Bros. Game tak jest w filmie? Czy Warner?
No, film chyba też wydał Warner Bros., nie?
A tu? To na pewno wydał film.
No bo to są logotypy w ogóle z książki, z filmów i tak dalej, bo one są wykorzystane, te wszystkie rzeczy w grze, nie?
Lecimy! W ogóle wiesz, że my tu będziemy coś pili? Taki magiczny.
Nie wiem. Cieszę się, złapałem cię przed wyjazdem do Szkocji. W ostatniej chwili. A kto jest naszym kompanem podróży? Nowy uczeń. Jak to? Tak, proszę pana, rozpoczynam naukę od 5. klasy. Niesamowite. W rzeczy samej nikt jeszcze nie słyszał o przyjęciu kogoś do Hogwartu w tym wieku. Ani ja. Ponieważ uczniowie piątego roku szlifują swoje umiejętności już od 4 lat, dyrektor poprosił mnie o przeprowadzenie przyspieszonego kursu przygotowawczego, nim zacznie się nowy semestr.
Wiem, kto prowadzi.
Cóż, nie może było... Nie zdążyłem. On mówi, że profesor Fig nie jest tylko wyjątkowym nauczycielem, ale też świetnym nauczycielem. Widziałeś to? Artykuł w gazecie na temat Rangora?
To on jest z banku Gringotts.
Ranrock. Chociaż wciąż muszę... O, tam zauważa kogoś, ktoś leci.
Na smoku. <gasps> Jestem ciekawy, która to część, czy to jest gra, czy jakaś część.
She wrote to me about Ranrok before she died, wondering what the Ministry knew about his activities.
Teraz rozmawiałem o tym Ranroku, że oni się zastanawiają, co ministerstwo wie na jego temat.
Received this. It was the last thing she
A to była ostatnia rzecz, którą dostał od Elizarda. Ty wiesz, co to jest Elizard? Nie wiesz?
Wiem.
Wiesz?
To był dawny profesor szkoły. Przed nim i przed Dumbledorem.
Mhm.
Dumbledore jest tym najnowszym. Nie wiem, czy zauważyłeś.
On nie może tego otworzyć, bo jakaś magia chroni. Wygląda na gobliński metal ten symbol. Co to za poświata? Nie widzę poświaty.
Widzisz? To jest ikonka gry.
Ja też nie.
Ikonka gry to jest. Ikonka?
A widzisz, on zauważył coś, czego oni nie widzieli. <gasps> Na brodę. O kurczę.
O! On ich prowadzi. O tu. To akurat widziałem.
Gdzie widziałeś?
Na filmiku, bo oglądałem.
Klucz im wypadł.
Leć! Oni tu są.
Jaka ładna wiewióreczka.
Bez 30.
Pyta go, czy wszystko w porządku.
I on tu to wypije, bo zaś...
Jesteś ranny.
Ile mamy życia?
Masz odrobinę. To eliksir wigenowy. Postawi cię do życia.
Boczny.
Poczekaj, sprawdzimy tylko jedną rzecz w opcjach. A nie możemy jeszcze, bo to jest jeszcze jakiś prolog cały czas.
Dobra.
Co się stało?
Ale tu...
Biedny George nie mógł. Nie mogę w to uwierzyć.
Got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never. Professor?
Mówi, że zwykły smok nigdy by nie zaatakował powozu w trakcie lotu.
Where are we? I'm not sure.
Erką masz się rozejrzeć dookoła.
Clearly a portkey.
Erką, synu. To jest Erka.
RK? Okej.
No nie, bo może troszkę wolniej.
Nie.
I tutaj będziemy grali.
If you'd like to look around a bit.
I would.
Nie ma to jak sobie pograć nową grę Hogwarts Legacy. Dobra, gościu, idziemy. O! Idziemy.
Poczekaj, tak już zaczęła się gra jedną, tylko szybko że sprawdzimy. Czy tu jest możliwość dźwięku polskiego, żebyś ty rozumiał, bo...
To się zobaczy jak kupi, bo niepotrzebnie marnować czas. No, Michel.
Dobra, okej, grajmy.
Dobra.
Bo już gramy 13 minut 45.
Ale ładny widoczek.
How far did that portkey take us?
Jak daleko zabrał nas ten świst?
Farther from London than the carriage travelled.
Dalej od Londynu niż docierają powozy. Jesteśmy gdzieś w szkockich Highlandach.
Somewhere in the Scottish
Sir, those ruins.
Proszę pana, te ruiny. Myśli pan, że
Key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected.
on miał nas tam doprowadzić?
But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around.
Absolutely, sir.
Good.
A on chce się tu rozejrzeć.
Let's see if we can find a path, however faded it may be.
I spróbuje znaleźć drogę, nieważne jak trudno ją dostrzec.
I tu będziemy biegli.
Nie, myślę, że mamy iść za nim i się rozglądać.
Patrz, biegniemy.
Mind your step.
A skąd wiedziałeś? Mamy znaleźć... Misja nazywa się Droga do Hogwartu.
Where do you suppose your wife got the portkey that brought us here?
Podążaj za profesorem.
A good question.
Bo ja tak grałem.
Gdzie grałeś?
No widziałem?
Miriam spent years searching for evidence of a long-forgotten form of
Ach, oglądałeś film.
No i ja to wszystko już wiem, ale tego smoka akurat nie widziałem.
ancient magic.
No.
Ancient magic?
Bo oni pewnie to widzieli.
Yes, a powerful magic wielded by a rare few seems to have been lost to time.
Żeby nie marnować czasu. Górny. Z góry nic nie mam. A pod górny mogę...
Masz różdżkę w ręce.
No różdżkę mam. Bo dopiero się nauczyłem
Hogwarts Castle was built by, and
Zamek
pierwszego czaru.
is itself a stronghold of that ancient magic.
Hogwart budowano za jej pomocą i był on jej twierdzą.
I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way.
This way. Tędy. No poczekaj na niego.
Sir, why was your wife searching
<laughs> No, ci pokażę drogę.
No i to jest stary dziadek, więc...
for evidence of lost magic?
Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world.
W ogóle jestem ciekawy, co on by zrobił, jakby droga się skończyła.
Spoke of the good it could do.
Czy użyłby jakiegoś czaru, który na przykład nie
But magic is no
Nie
wiem.
different than any power.
mam pojęcia, synu.
What really matters is the one who wields it.
Nie mam w ogóle, nie potrafię sobie nawet odpowiedzieć, czego się spodziewać od tej gry. To jest dla mnie...
I tu pewnie coś będzie.
Is that ice?
It's not cold enough here.
Czy to lód? Nie jest tutaj aż tak zimno, to chyba jakieś zaklęcie.
Mogę to.
Someone wanted to block this.
Ktoś celowo zablokował tą drogę.
Let's see some of that wand work you were practicing.
Zobaczymy, jak władasz różdżką.
Focus on the center.
Skoncentruj się na środku. Mamy jeszcze 30 minut gry nam zostało. Naciśnij R2, by rzucić zaklęcie podstawowe. Myślę, że na tą ścianę musisz je rzucić. Musisz się odwrócić chyba. R2.
Naciskam. Naciskam, patrz. O! O! Zrobiłem.
Ło!
Tutaj.
Znakomicie! Używaj swojej kamery, aby wybrać aktywny cel.
Okej. Ale ten czar był mocny.
That was a bit rougher than I'd expected. Your wand work's improving with every cast.
Dobra.
Coraz lepiej radzisz sobie różdżką. Dziękuję panu.
No i ale to wygląda mega. Jak my tam przeskoczymy?
Ah, up there.
Na górze. Tam gdzieś na górę musisz.
O! Okej.
We're close now. It's just ahead.
Ten czar jest mega. Wersja komputera nie wyglądała tak. A może to... Nie, że gram na konsoli.
Steady yourself.
Musisz utrzymać równowagę.
Repair.
On będzie... Reparo. Naprawi most? Zobacz to. Wow.
Zerwie się.
Szybko.
Mam taką nadzieję, że się zerwie. Ale to dlaczego?
Dlaczego?
Bo to było takie mega, że...
Jeszcze trochę.
Bombarda! Bimbarda! Bombarda, bimbarda!
Why did someone build this here?
I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason.
On się zastanawia, czyli nasza postać zastanawia się, dlaczego ktoś to zbudował, a profesor odpowiada, że ktoś, kto cenił sobie prywatność i że macie się tu rozejrzeć.
Let's have a look around for anything that seems out of place.
Myślę, że jak się świecą takie przedmioty, o, może coś tam w środku. No, standardowo jak w każdej grze pokazuje ci, gdzie masz pójść, nie?
Kwadrat!
Zbadaj to.
Professor, it's a mural of some kind.
Co to za mural? Jak naciśniesz trójkąt, kwadrat.
Perhaps our host was a noted seer.
Interesting.
To tam.
Nie, musisz się przesunąć tak, że się pojawi ikona kwadratu. Podejdź do ściany.
No.
Jeszcze. I było przed chwilą takie, że pojawił się kwadrat.
No to już to zrobiłem. Tak chcę tu może nie.
No naciśnij kwadrat.
Ale to już było.
Tak było już, tak? Droga do Hogwartu. Mamy zbadać tu ruiny.
O.
No dobra, to idź zobacz może jeszcze inne elementy tego zamku musimy zbadać.
Zbadać. Na przykład, może musimy zbadać ten mur? Nie.
Nie, myślę, że bardziej tam po drugiej stronie, gdzie doszedł profesor. Nie sądzę, że on doszedł tam bez powodu. I on się tam kręci bez powodu. Zobacz może co jest w tych skrzyniach, tych donicach. Czy w ogóle coś jest? Nie.
Dobra, kończymy.
Tamtą ścianę dużą.
Kończymy.
Tak? Chcesz sobie zostawić na następny raz?
No tak.
Nie, nie wyłączaj.
Czemu? Żegnamy się na naszym